Jak dbać o rośliny w okresie jesiennym? Co Cię czeka? Krótko, zwięźle i na temat. Jesień i zima to ciężki okres dla naszych roślin domowych. My, a tym bardziej rośliny, doskonale zdają sobie sprawę ze zmieniających się za oknem pór roku. Jest coraz mniej słońca, dni robią się coraz krótsze, a zatem metabolizm naszych roślin spowalnia i zapotrzebowanie na wodę czy nawożenie maleje. Po pierwsze, to czas, aby zabrać rośliny z balkonu czy tarasu do domu. Te, które zostają, należy zabezpieczyć np. agrowłókniną. Niskie czy minusowe temperatury mogą je uszkodzić. Po drugie, ustaw rośliny blisko światła, czyli na przykład przesuń je do okna lub postaw je na parapecie. Po trzecie, to dobra okazja, aby przyciąć stare i brzydkie liście. Po czwarte, zrób im kąpiel, wyczyść liście za pomocą wody z cytryną i wykonaj oprysk z mydła potasowego. Pamiętaj, aby zabezpieczyć donice i ziemię w trakcie kąpieli, w szczególności dla tych roślin, które nie lubią nadmiaru wilgoci. Po piąte, warto podwyższyć poziom wilgotności powietrza w pomieszczeniach, ale nie baw się w mini nawilżacze, które i tak nie są w stanie przynieść zauważalnych efektów. Jeżeli możesz, zainwestuj na przykład w porządny oczyszczacz powietrza z nawilżaczem lub sam nawilżacz. 50-60% to najkorzystniejszy poziom przede wszystkim dla naszego zdrowia. Jeżeli chcesz więcej takich porad, zapisz, polajkuj, a przede wszystkim obserwuj mnie po więcej. Wasz doktor Roślinka.